Mała Jane zaraz narysuje swój wymarzony tort. Patrzcie uważnie. Jajka są moje! Dzięki, szefowo. Ojej! Rozbiło się. Ale dobrze, że do miski. Wyjmujemy z niej to, co niepotrzebne. Fuj, jajko jest takie oślizgłe. Co za ohyda. Zostawię tam skorupkę, to nic takiego. Wnuczko, no co ty robisz? Pomogę ci. Pokażę ci fajnego lifehacka babci. Zapamiętuj. O, cukier. Dodam odrobinę dla osłody. Cia nie widzi? Jaką tam odrobinę? Potrzebujemy dużo cukru. Wystarczy. Teraz musimy dodać mleka. Jak to otworzyć? Nie mogę. No otwieraj się! Ojej, wszystko się rozlało. Jestem cała w mleku. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Ups, nie ma już mleka, chociaż zostało tu troszkę. Myślę, że to wystarczy. Po co robić zbyt płynną masę? Teraz dodam mąkę, to ważne. Ojej, będę kichać! O nie, jestem cała w mące. O, babciu, nie martw się. To się zmyje. Czemu tak krzyczysz? Spójrz, już niczego na mnie nie ma. Dzięki, pomogłaś mi. Wracam do ciasta. Dodam mąkę. Dodam jej więcej i mieszam. Chociaż po co mi ta trzepaczka? Zrobię to rękami. Spójrz, jak się używa trzepaczki. To takie proste. Nie napełniaj swojej głowy bzdurami. Lepiej użyć robota kuchennego. On robi wszystko za ciebie. Ciasto gotowe. Muszę spróbować. Świetnie. Trzeba dodać troszkę kakao, żeby zrobić ciasto czekoladowe. Gotowe. Wlewamy do okrągłej foremki. Będę miała pyszny torcik. Do piekarnika i czekamy. Super, babciu! A ja jem Oreo. Jest takie pyszne. O właśnie, użyję ciastek do dolnej warstwy. Będę miała kruchy spód z Oreo. A teraz wylewam moje kolorowe ciasto na wierzch. Zrobię to chaotycznie, aby uzyskać ładne przejścia kolorów. I ciasto leci do pieczenia. Och, no wreszcie amatorzy skończyli swoją pracę. Mogę spokojnie kontynuować składanie tortu. Mam już gotowe ciasto. Zabarwiłam je na tęczowe kolory. Tak jaskrawe, że Jane je pokocha. Teraz wlewamy wszystko do okrągłych foremek do pieczenia i wysyłamy do piekarnika. Ważne jest, aby nie zapomnieć o żadnej z foremek. Doskonale. Wszystko jest idealne i pod moją kontrolą. No i proszę. Moje ciasto też jest gotowe. Wyjmujemy. No co za zapach. Przewracamy i stawiamy z wierzchu okrągłą foremkę. Po co? Zaraz zobaczycie prawdziwe piękno i magię. Wlewamy syrop truskawkowy do formy.
W wierzchu dosypujemy kolorowej posypki. Ustawiamy na środku piękną księżniczkę. Co wam to przypomina? Zgadza się, sukienkę. O, czas, żebym ja wyciągnęła biszkopt. Zakładam rękawice i wyjmuję. Myślę, żeby użyć fluff. To płynne pianki marshmallow. Są takie słodkie i pyszne, po prostu palce lizać. To zdecydowanie wszystko, czego potrzebuje moje ciasto. Tylko spójrzcie na te piękne, kolorowe plamy. To mój pierwszy tort. Jestem taka podekscytowana. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. A ja go udekoruję. Ozdobię obwód tortu KitKatami, a na środku ułożę tęczowe serduszko. Gotowe! A co tam u szefowej? Ja też już mam gotowe moje piękne, kolorowe biszkopty. Wyciągnę teraz wszystko i zacznę składać ciasto. Gotowe. Teraz musimy udekorować wielki tort. Użyję kolorowych posypek. Muszę obsypać nią calutki torcik. Wygląda pięknie i super apetycznie. Ostatnim akcentem jest tęcza na wierzchu. Cudownie. Dodajemy też trochę bitej śmietany. Gotowe. Solenizantko, czekamy na recenzję. Wow, jakie piękne torty! A ten jest taki ciekawy i uroczy. Moją faworytką jest księżniczka. Co trzeba zrobić? Podnieść foremkę? Wow, to ciasto z lalką. Jaki cudowny i apetyczny. Pyszniutki, dzięki babciu. Na zdrowie, moja kochana. Wow, czy to ciasto od Sis? Postarała się. Muszę szybko spróbować. Bomba!
Awesome!
A to co? Ten tort wygląda rewelacyjnie. Próbuję. Wow! Palce lizać. Idealny tort. Kogo wybrać? No zdecydowanie tort szefowej kuchni. Jest wspaniały. Co? Naprawdę? Jakie to niespodziewane. Żartuję. Nie mogło być inaczej. Jane kończy rysować. Babciu nie śpi. O, już gotowe. Babeczka! Szefowa kuchni zrobi ją bez problemu. Vivien też jest gotowa do pracy. A babcia jak zwykle jest spokojna i pewna siebie. Trwa zacięta rywalizacja między babcią i szefową. Kto zrobi lepszą babeczkę? Babcia czy szefowa? Komu kibicujecie? Napiszcie w komentarzach. Babcia już zaczęła wyrabiać ciasto, a szefowa kuchni przejmuje kontrolę nad mikserem. Babcia daje jasno do zrozumienia, że za nic nie odda zwycięstwa. Jestem tutaj. Zaraz zabarwię ciasto na czerwono. Będę miała najpiękniejsze babeczki. Piękne to ty możesz mieć, ale tylko ja potrafię zrobić pyszne i smakowite.
Robi się naprawdę gorąco. Kto skończy pierwszy? Zostało im tylko dodać mąkę, a mamy tylko jedno opakowanie. Zaraz rozerwiecie worek i nikt nie dostanie mąki. Niech ktoś się podda. Może Vivien potrzebuje mąki? O nie, mąka odleciała. Vivien, znowu wyglądasz jak ciasto. Trzeba tylko dodać mleka i jajek. Nasz pojedynek jeszcze się nie skończył. Muszę tylko upiec biszkopt i będzie prawie gotowe. Nie, to ja mam prawie gotowe. Hej, czy wy już pieczecie? Ja nie mam jeszcze nic gotowego. Dobrze, że używam gotowych biszkoptów. Teraz dodam do ciasta orzeszki. Jane uwielbia orzeszki ziemne. A do orzeszków dorzucę karmel. Pokruszę biszkopty i zrobię babeczkę w szklance. To prawie jak ciasto w szklance, tylko to będzie babeczka. Ważne jest, aby przestrzegać kolejności. Bita śmietana, orzechy i karmel, biszkoptowe okruchy i voilà, mamy to! Mój biszkopt jest gotowy. A raczej mój. Oba ciasta są gotowe. Wyciągnijcie je szybko. Babcia już wycięła okrąg z biszkoptu. Ale szefowa kuchni już zrobiła odpowiedni rozmiar dla babeczki. Babciu, powinnaś się pospieszyć. Tak, tak, już nakładam warstwy kremu. Dorzucę jeszcze truskawek, skończyłam. Nie, to ja skończyłam, a moja babeczka naprawdę spodoba się małej Jane. Dodam też gałkę lodów i czekoladową posypkę. No i oczywiście syrop czekoladowy. Nie może zabraknąć listka mięty. Voila! Wow, wszystko pachnie tak dobrze. Przejdźmy do tej babeczki w szklance. Jaka dobra! Karmel i orzechy. Co może być lepszego? Pyszka, siostrzyczko.
Okay.
A co tu na mnie czeka? Myślę, że babcia to robiła. Tak, to jej popisowy krem. Co my tu mamy? To zdecydowanie szefowej kuchni, tylko ona mogła zrobić coś takiego. Idealny deser. Co wybrać? Najbardziej smakuje mi babeczka Sis. Co? Ja wygrałam? Wow!
Co robisz, Miranda? Nie możemy jeszcze spróbować naszych ciast. Najpierw zakręć kołem. Ciekawe, co dostanę. Wow, żelki! O mój Boże, zobaczmy. Wow, jakie piękne! I co najważniejsze, są smaczne. Czas udekorować nimi moje ciasto. A co ze mną? Muszę też zakręcić kołem. Mam nadzieję, że dostanę coś lepszego niż żelki. Cóż, co to jest? Zielony groszek?
To musi być jakiś błąd. Biedna Emma. Masz naprawdę pecha. To mało powiedziane. Chyba będziesz musiała sobie z tym poradzić. Jeśli chcesz, ja zacznę. Chodźcie tu, moje pyszne misie. Teraz położę was na moim torcie.
Spójrz, jak to piękne! Super! Zrobię całe pole z żelków. Jestem pewna, że będzie naprawdę fajnie. Tyle różnych kolorów i wygląda tak jasno. Naprawdę chcę spróbować. Ja też. Wygląda na to, że skończyłam. Moja dekoracja jest gotowa. Wygląda po prostu idealnie. A teraz, panie i panowie, zaśpiewam dla was.
To jest moja najlepsza godzina. I czekałam na to tak długo. Boże, jej głos jest naprawdę zły. Miranda, proszę. Przestań, nie musisz śpiewać. Moje bębenki zaraz pękną. Myślę, że wiem, co robić. Te groszki mi pomogą. Przykro mi, Miranda, ale muszę w ciebie rzucić groszkiem. Co robisz, Emma? To boli. Przestań śpiewać. Po prostu zjedz swój tort. Och, masz rację. Muszę odzyskać siły po tym energetycznym występie. To ciasto jest do tego idealne. Wygląda obłędnie pysznie. Nie masz pojęcia. Nie mogę przestać. To ciasto jest świetne. Wow, już wszystko zjadłaś. Co za apetyt. Możesz mi dać chociaż kawałek? Proszę? Dobrze, na pewno mogę się podzielić. Proszę bardzo. Właściwie to nie o to prosiłam. Ty też masz swoje ciasto, wiesz. I będę musiał udekorować je groszkiem. Nie widzę w tym nic dobrego. Mimo że nie smakuje dobrze, spróbuję zrobić je ładne. Dalej pospiesz się, Emma. Prawie gotowe. Wow, świetnie sobie poradziłaś. Zostało tylko zjeść, a to najgorsza część. Myślę, że ciasto z groszku jest pewnie naprawdę obrzydliwe. Och, tak, to jest ohydne. Smak ciasta jest zniszczony. Będę nienawidzić groszku na zawsze. Tak wygląda na to, że masz trudny czas.
Nie możesz sobie nawet wyobrazić. Zostało tu jeszcze tyle ciasta do zjedzenia. Nie chcę zjeść tego wszystkiego. No cóż, muszę zebrać siły i skończyć to jak najszybciej. To już ostatni kawałek. Nie poddawaj się, Emma. Hej, co się z tobą dzieje? O nie, mój brzuch jest cały spuchnięty od groszku.
To tak źle pachnie. Tym razem chcę zacząć kręcić kołem. Ruszamy! Mam nadzieję, że trafię na coś szczęśliwego. No co to jest? Nie mogę się doczekać, żeby się dowiedzieć. Ogórki kiszone? To jest po prostu podłe. Dlaczego zawsze dostaję paskudne rzeczy? Emma, znowu nie masz szczęścia. Jesteś taką przegraną. Teraz moja kolej. Patrz i ucz się.
Pokażę ci, co to naprawdę jest szczęście. Nie mam wątpliwości, że dostanę coś pysznego.
Mówiłem ci, czekoladowe cukierki. Och, dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Wow, ale ogromna paczka. Wow, na pewno mam dziś szczęście. Dalej, Emma. Och, te ogórki pachną naprawdę źle, jak ocet i czuję, że będą naprawdę kwaśne. Muszę jak najszybciej udekorować mój tort, żeby o tym wszystkim zapomnieć. No cóż, wygląda to całkiem dobrze, jeśli nie myślisz o tym, że to są ogórki. Nie sądzę, żebyś mogła coś powiedzieć, co by ci pomogło w tej sytuacji. Mam nadzieję, że ciasto zagłuszy okropny smak ogórków. Och, to nie działa! To obrzydliwe! Nie mogę tego oglądać. Zaraz zwymiotuję. Hej, Emma, wymyśliłam sposób, żeby ci pomóc. Poczekaj chwilę, będę twoją cheerleaderką. I co z tego? Moje dopingowanie pomoże ci zebrać siły i przejść przez to wszystko. Emma, dawaj, dasz radę. Wierzę w ciebie, możesz wszystko. Hej, to naprawdę działa. Dzięki, Miranda. Twoje wsparcie dodaje mi sił. Mówiłam, że mój plan zadziała. O, tam jesteś.
Idziesz! A teraz jestem naprawdę spragniony! Hej, zobacz, coś zostało. O tak, dzięki. To jak czysta sól. Przepraszam, Emma, nie pomyślałam o tym. Jestem taka zła. No nie dąsaj się. Powinnaś po prostu patrzeć, jak dekoruję mój tort. Jestem pewna, że będzie naprawdę fajny. Te cukierki wyglądają idealnie. Prawie skończyłem. Nie zostało już dużo. Wygląda naprawdę świetnie. Chciałbym spróbować. Hej, Emma, wymyśliłem. Teraz zrobię kilka nietypowych dekoracji. Będziesz naprawdę zdumiony. Cukierek na patyku. Fajne, prawda? Fajne to za mało powiedziane. To wygląda niesamowicie. Och, ups, przepraszam. Chciałem tylko zrobić ci małego psikusa. No dobra, koniec żartów. Czas spróbować mojego ciasta. Och, jest takie pyszne. Czekolada naprawdę robi tu różnicę. Nie przestanę, dopóki wszystkiego nie zjem. Mogłeś się ze mną podzielić.
Obawiam się, że tym razem to nie zadziała. Och, wygląda na to, że Miranda ma czekoladowy wąs. Co to? Wąs. Tak, chyba rzeczywiście wygląda śmiesznie. Wow! Nowe ciasta super.
Chcę najpierw zakręcić kołem. Mam nadzieję, że moje szczęście nie skończy się w tej rundzie. Wierzę w to. O nie! Zakręciłam kołem i trafiłam na spleśniały ser. W końcu Miranda dostała coś obrzydliwego, a nie słodkiego. Uch, ten ser tak śmierdzi. Smacznego, przyjaciółko. Teraz ja zakręcę kołem. Jeśli ty nie masz szczęścia, to musi być po mojej stronie.
Oreo, super! Mówiłem ci! Ojej! O mój Boże!
A Santa! Chciałbym być na twoim miejscu. Cóż, masz trochę sera, więc nie martw się, częstuj się. Uch, będę musiał założyć maskę gazową, dopóki tu jestem, bo się uduszę.
Będzie dużo łatwiej udekorować mój tort w ten sposób. Uch! Pośpiesz się i zjedz to. Nie mogę już tego znieść. Och, przez maskę nie mogę nic włożyć do ust. No dobrze, pozwól, że ci ją zdejmę. Proszę bardzo. Ech, dzięki, ale naprawdę nie musiałaś. Teraz nie mam wyboru i muszę zjeść to ciasto. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek próbowałem. Miranda się poddała. Co za słabeusz. Dobra, odpocznij trochę, podczas gdy ja skończę swoje ciasto.
Jaka mała ciasteczko! Wygląda naprawdę ładnie. Położę je na górze. Zbuduję piękną granicę.
Super! A teraz wypełnię środek. To jest świetne. Nie mogę już czekać. Muszę spróbować teraz. Jaki miękki biszkopt i chrupiące ciasteczka! Co może być lepszego? Jestem prawdziwym cukiernikiem.
Co to jest do licha? Hej!
Tęskniliście za mną? Wróciłem. Emma, czemu rzuciłaś we mnie ciastkami? Bo najpierw rzuciłeś we mnie serem. Moja głowa. Tak, wygrałam. A co jeśli wezmę ciasto Emmy, gdy nie patrzy? Myślę, że to świetny pomysł. Jestem pewna, że to pokocham. O tak pyszne jedzenie. Mniam, mniam, mniam. Odpocznij, Emma.
Hej! Policzmy, żeby zobaczyć, kto pójdzie pierwszy. Dobrze, idę pierwszy. No okej, czuję się całkiem szczęśliwy. Niemożliwe, M&M's. Zobacz, jakie są piękne. Też tego chcę. Cóż, szkoda, bo są moje.
Zdecydowanie muszę tego spróbować. Nie miałbym nic przeciwko, żeby spróbować również. Nie wątpię, ale będziesz musiał wybrać coś innego. Mam nadzieję, że to coś pysznego.
Nie znowu! Surowe jajka! Całkowita porażka! Mój nastrój poprawia się z każdą sekundą.
To wygląda absolutnie obrzydliwie. Nienawidzę jajek, zwłaszcza surowych. Ale naprawdę lubię cukierki. Dobrze, że je dostałem. Zawsze myślałam, że cukierki są najlepszą dekoracją tortu. Zobacz, jak pięknie wyszło. To jest magiczne. Naprawdę wygląda świetnie. Jest takie jasne. Położę wszystko inne na górze.
To wszystko. Wygląda całkiem nieźle. Świetna robota, Emma. Spróbuję ukraść kawałek cukierka. Ręce przy sobie. Widzę wszystko. Zarówno ciasto, jak i cukierki są moje. Zjem je całe. Jestem pewien, że smak mnie nie zawiedzie.
Wow, to jest takie miękkie. To najlepsze ciasto, jakie kiedykolwiek jadłem. Miranda, nie masz pojęcia, jakie to wspaniałe. Czy możesz dać mi jeden mały kęs, żebym sam mógł się przekonać? Nie, ten trik na mnie nie zadziała. Jedz swoje jajka, one zrujnują moje ciasto. Fuj, jakie śliskie. To jest całkowicie obrzydliwe.
Nie chcę tego dotykać. Spójrz, to jest po prostu okropne. Tak, twoje ciasto wygląda jak kałuża. To wszystko przez ciebie. Zmusiłaś mnie do tego. To nieprawda. Dlaczego włożyłaś mi jajko prosto do ust?
Miranda, nigdy ci tego nie wybaczę. Poza tym zrujnowałaś moje ciasto. Teraz na pewno cię nie zostawię w spokoju. Jedz! Nie myślałem, że mi się to uda. Dobra, skończę dekorować moje ciasto. Oto ostatnie jajko. Mogę teraz spróbować. Mam nadzieję, że wcale ci nie smakuje. Jestem tego stuprocentowo pewny.
Och, to obrzydliwe! Jajka są takie śliskie, rozlewają się po całych ustach. Trzymam się z całej siły. Jeszcze tylko trochę, a potem mogę wszystko wypluć. Myślę, że też zaraz zwymiotuję. Muszę się pospieszyć. Muszę to skończyć jak najszybciej. Już tego nie wytrzymam. Co się z tobą dzieje, Miranda? O, biedactwo! Ona tego nie znosi! Prawdopodobnie nie powinienem był jej tak naciskać. Czuję się teraz trochę lepiej, ale nie skończę tego ciasta. O nie!
Czas!